Czwarty tom, czwartego października tysiąc dziewięćsetnego roku. Ból Jezusa z powodu konieczności karania swoich własnych członków. Jednak sprawiedliwość musi być zaspokojona. Na świecie potrzebne są dusze ofiarne, ażeby świat nie został zgładzony. Po tym, jak spędziłam dzień, będąc pozbawioną Jezusa i znosząc niewielkie cierpienie, byłam przekonana, że Pan nie chce mnie już dłużej trzymać w moim stanie. Jednak posłuszeństwo nawet w tym przypadku nie chce ustąpić i pragnie, abym nadal pozostała w tym stanie, nawet gdybym miała się wyniszczyć i skonać. Niech Pan zawsze będzie błogosławiony i niech we wszystkim wypełnia się Jego święta i ukochana wola. Kiedy więc dziś rano przyszedł błogosławiony Jezus, ukazał się w opłakanym stanie. Zdawało się, że cierpiał w swoich członkach, a jego ciało było rozdarte na tak wiele kawałków, że nie można ich było zliczyć. Zbolałym głosem powiedział: Córko moja, ile boleści odczuwam, ile boleści odczuwam. Są to niewypowiedziane boleści, niepojęte dla ludzkiej natury. Są to ciała moich dzieci, które są rozdzierane. Ból, którego doznaję, jest tak wielki, że czuję, jak moje własne ciało jest rozdzierane. Kiedy to mówił, jęczał i ubolewał. Czułam się poruszona, widząc go w tym stanie. Czyniłam, co mogłam, aby mu współczuć i prosiłam go, aby podzielił się ze mną swoimi boleściami. Po części mnie zadowolił i zaledwie mogłam powiedzieć do niego: Ach, Panie, czy nie mówiłam Ci, żebyś nie zsyłał kar, ponieważ najbardziej sprawia mi przykrość to, że cierpisz w swoich własnych członkach? Ach, tym razem nie było sposobu ani modlitwy, żeby Cię załagodzić. Jednak Jezus nie słuchał moich słów. Wydawało się, że ma coś poważnego w sercu, co go ciągnie w inne miejsce. W jednej chwili przeniósł mnie poza moje ciało i zabrał w miejsca, w których dochodziło do krwawych masakr. Och, ileż bolesnych scen widać było na świecie!
Ile udręczonych ludzkich ciał, rozdartych na strzępy, podeptanych, tak jak depcze się ziemię i niepogrzebanych. Ile nieszczęść, ile krzywd, a co gorsza, jeszcze straszniejsze miały nadejść. Błogosławiony Pan spojrzał i całkowicie wzruszony zaczął gorzko płakać. Nie mogąc wytrzymać, płakałam razem z nim nad smutnym stanem świata, tak iż moje łzy mieszały się ze łzami Jezusa. Po długim płaczu zaczęłam podziwiać kolejny odruch dobroci naszego Pana. Aby wstrzymać mój płacz, odwrócił ode mnie twarz, potajemnie otarł sobie łzy, a potem, odwracając się ponownie, powiedział do mnie z pogodnym obliczem: Moja ukochana, nie płacz, wystarczy, wystarczy. To, co widzisz, służy temu, aby justicato justicam meum usprawiedliwić moją sprawiedliwość. A ja, ach Panie, dobrze mówię, że mój stan nie jest już Twoją wolą. Jaki jest pożytek z mojego stanu ofiary, jeśli nie mogę oszczędzić Twoich najdroższych członków, ani uwolnić świat od tak wielu kar? A on: nie jest tak, jak mówisz. Ja też byłem ofiarą i będąc ofiarą nie było mi dane oszczędzić światu wszystkich kar. Otworzyłem mu niebo, uwolniłem go od grzechu, przyjąłem na siebie jego boleści. Jednak to słuszne, aby człowiek wziął na siebie część kar, które on sam na siebie ściąga, kiedy grzeszy. A gdyby nie dusze ofiarne, zasłużyłoby nie tylko na zwykłą karę, czyli zniszczenie ciała, ale i na utratę duszy. Potrzebne są więc dusze ofiarne, aby każdy, kto chce z nich skorzystać, gdyż człowiek jest zawsze wolny w swojej woli, mógł uwolnić się od kary i odnaleźć port zbawienia. A ja, ach Panie, jak bardzo chciałabym odejść razem z Tobą, zanim te kary zostaną zesłane. A on, jeżeli świat osiągnie taką bezbożność, że nie będzie zasługiwał na żadną duszę ofiarną, na pewno zabiorę cię ze sobą. Gdy to usłyszałam, powiedziałam: Panie, nie pozwól mi tu zostać, abym była świadkiem tak bolesnych scen.
A Jezus, niemal robiąc mi wyrzuty, dodał: Zamiast błagać mnie o to, bym oszczędził świat, mówisz, że chcesz odejść. Gdybym zabrał ze sobą wszystkich tych, którzy do mnie należą, co stałoby się z biednym światem? Z pewnością nie miałbym z nim już nic wspólnego i nie miałbym już dla niego żadnego względu. Potem modliłam się za różnych ludzi. On mi zniknął, a ja powróciłam do siebie.